Zuzana, gdzie my jedziemy?
Dobre pytanie, bo w sumie tak naprawdę jeszcze nie wiemy. Wiemy jednak, że jest godzina 5:20, my już kilka minut jedziemy i zobaczymy, co będzie.
My już na miejscu.
Jest godzina 7 rano. Jesteśmy w Nałęczowie, za nami jest park zdrojowy, do którego się zaraz wybierzemy.
Zuza, a co ty tutaj robisz?
Przyjechałam zasięgnąć profesjonalnej opinii Prusa na temat lalki. Jako że kilka dni temu byliśmy u Wokulskiego w Skierniewicach, no to teraz czas poznać biografię reszty bohaterów.
Czy wiecie, co to za miejsce?
Źródełko miłości.
Podobno po wypiciu tej wody ta osoba, na którą pierwszą się spojrzy, w niej się zakochacie.
Wiecie, kto tutaj mieszkał?
Stefan Żeromski.
Ale co ciekawe, kupił tą posiadłość za pieniądze, które otrzymał za Popioły, czyli książkę, którą swego czasu napisał.
A tutaj lubił przebywać Prus, gdy odwiedzał Nałęczów.
Stoimy przed chatą o nazwie Stara Chata. To najstarsza stara chata drewniana w Kazimierzu Dolnym. To pozostałości dawnego cmentarza żydowskiego. Pęknięta ściana symbolizuje tragiczny los Żydów.
Witamy w Kazimierzu. I mamy nasz główny cel podróży do Kazimierza Dolnego, czyli kogut.
Bo zamek Janowiecki oglądałem może nawet 30 ponad lat temu z Kazimierza Dolnego. Z góry Trzech Krzyża wreszcie mam okazję tutaj być.
No i nieco militarnie na koniec dnia jesteśmy w Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie.
I jest tutaj niezwykle obszerna wystawa helikopterów, samolotów, sprzętów wojskowych.